Wodzu wita w kolejnym demonie gier. Dzisiaj mamy Pets Hotel. Tu już jakby data wydania jest napisana, że zagrajcie w demo, tak twórcy piszą, więc to już jest dramat jakiś. Ale gra, która ma opcję w menu głównym, to niedługo będziemy chwalić gry za to, że opcje mają w menu głównym. Ale to jest ciekawa rzecz, zobaczcie, nie? Jakby widzicie napisy, to patrzcie teraz. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Jesteśmy, mamy Polish. Polish, błyszczący mamy. My mamy, o, zmieniło się, przepraszam. Ale to nie zadziałało wcześniej, widzieliście? No to bardzo fajnie, znaleźliśmy Bobola. No dobra, mamy jakby rozdzielczości, wszystko inne. Jest język polski. No i zobaczymy. Nie mogę niczego załadować. Po prostu gramy. Samouczek niech będzie. Niech będzie. Zobaczmy. O nie no, to grafika, dramat. Ładowania. Wiem, że to jest tylko ekran ładowania, ale to już dobrze nie wróży. To już dobrze nie wróży, słuchajcie. O, rozumiem, że całe miasto jest symulowane, tylko się tyle ładuje. No to jak tak, to ja przepraszam. Ale jest język polski. Prawda? O Jezus, o Jezus, o Jezus. Jaka optymalizacja. Nie wie, czy wy to widzieliście, co ja? To nie była tapeta, on załadował sobie tutaj asety wszystkie. Jeszcze je ładuje. Jeszcze je ładuje, słuchaj. Ona w ogóle się uruchomi? Czy ja będę miał ją w 3 klatkach na sekundę? Teraz ludzi wczytuję. Chodzi w miarę, ale to początek to był... No ale to miasto jest puste. Tam podejrzewam, że nawet nie... No dobra, chodźmy. Będzie... Nie, ej, słuchaj, ej, są ludzie. Ale chodźmy. Nie wejdę do hotelu. Biegać po mieście. I tu nie mogę wejść na ulicę.
Pewnie do przecznicy, czy dalej będę mógł? Tu nie mogę przejść na drugą stronę. Nie mogę. Niewidzialna ściana. To jest nasz parcel i koniec. To już sprawdziłem za was, nie musicie tego robić. Dziękować też nie musicie. Nie no, to się wczytuje na moich oczach. Ale chodzi płynnie. Boże, co za grafika. Już się boję, jak te zwierzaki będą wyglądać. Jezus. Czekajcie, nie udało się wejść w interakcję. To mam kliknąć. Czekajcie, to jest dobre. Jezus Maria. Przestać tu? Co? Ja tu wszedłem dopiero. O. Ja tego nie zapamiętam, mam nadzieję, że oni mi powiedzą później. Dobra, pokój do gościa. To tak, to pamiętam. Polowanie. Polowanie zwierząt. Ja jestem psiarz. Dobra, klikam po prostu. Patrzmy, dajmy jeszcze szansę. Sufit. Jak? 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 Tam? To tak, co? Próbowałem. Ściany. To za każdym razem będzie co innego mi się pokazywało w tym. Czy odwraca? Ale to przeskoczyło. Dobra, ale ja chciałem? Nie, ja nie chciałem mieć drzwi. Dobra, że mam. To jest samouczek oczywiście. Z zewnątrz chcę taki. Ale ja to chcę po prostu. O. Jak się to otwiera?
Wyjść tryb budowania, tak? W środku ma być coś ładniejszego. W środku mają być... Dobra. Dobra. I sufit jeszcze. Sufit proszę. Tylko biały bym chciał. Bardzo ładnie. No, pomalowałem wszystko. A jeszcze podłogę. Dajmy coś fajnego. Podłogi, tak? To są podłogi? Na ścianę zrobiłem? Przyjemniejsze, tak. To mi takie. A może nie chcę odebrać. I to mogę biegać. Ta interakcja to jest też... No nie było. Zobaczymy, to się będzie ładować teraz. Dobra, słuchajcie, bo chciałem jakiegoś zwierzaka pierwszego zobaczyć. Nowa gra. Przykładowo, przykładowo. No dobra, niech będzie coś, weźmy coś takiego. Teraz znowu będzie koszmar ładowania. O nie. Się nic nie zmienia, słuchajcie. I się załadowało. Nie macie wrażenia, że to dokładnie to samo się zrobiło? Wcześniej wyglądało to identycznie. Był inny dom w grze, a coś takiego mi się zrobiło na screenie. To dobra, niepojęte jest dla mnie. No może symbolizować ładowanie, ale to nie lepiej jakby było rzeczywiście to, co mam? Nie wiem, chodźmy. Chodźmy, pokażcie mi jakiegoś zwierzaczka. Tu są zwierzaczki. Nie, komputer odpala. Dobra, to mam wszystko, dziękuję. Gdzie dzwoni telefon? W recepcji, nie?
Może pani przyjechać. Tak, oczywiście. Okej. Okay. Biorę go. O, dobra, super. Zobaczymy zwierzaka pierwszego. To wam pokażę i koniec. Bo gra kompletnie, która nie... Zwierzaka. Jakiego mam... Zarejestruj zwierzaka. Jest. Nie mam pojęcia. Na 2 dni. Tuż. Nuluj. Jest. Okej. Okay. Nie wiem. Obcinanie pazurków. Bardzo proszę. No i co? Stwórz? Wiesz? A dobra, czyli ja nie mogę, bo on jest, jeszcze go nie ma. Przyjmij zwierzaka, zarejestruj zwierzaka. Dobra. Daję. Czekamy na kogo. Są ich pokoje. Fajnie mają. Możemy myju, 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 myju. Zapaki to dla kotów. Mamy na pieska. Tu mogą sobie wyjść. Które mogą się bawić. Czas tu można przewinąć. Zaczekał teraz? No. Ja nie chcę tyle czekać. Pokażcie mi ten. Nie wiem, co to jest. Koty chyba, a to są psy. Dobra, czyli mam same jedynki, tak? No to wychodzi. Chyba nie wiem, o co chodzi. No dobra, włącz telefon od klienta. Dobra. Nie mogę, bo to jest... O. Chciałem wam zwierzaka pokazać, że chyba nic z tego.
Chodźcie tu. W mieście chodzą jakieś. Halo, przejedź mnie. A, kogoś na... Nie, nie, nie pokażę wam. Pokażę, bo ten czas... Mogę przyspieszać czas? 2, 3, 4, 5. Czekajcie, jakieś malowanie. Opcje. A tu opcji nie ma w grze z kolei. Właśnie nie było w menu, to nie ma w grze opcji. Muszę wejść do menu głównego, żeby zrobić opcję. Chyba nie chcę tego. Nie wiem, jak wam pokazać, ja mam czekać teraz ile czasu rzeczywistego, jak ten czas tak leci, do jutra, czy co, 24 musi być? Serio? Czekajcie, dzisiaj ktoś... Tak, mam gotowe, chodź. Dobra, chodź, Alda. Ale dobra, dzisiaj. Nie no, ja nie będę wam tego pokazywał, słuchaj. No, jestem zniesmaczony. Co tu się staje? Czemu ja mogę wejść w monitor? Budowania, po co mi tu? Mam jakieś pieniądze tu czy coś? Co moje... Tak? Czy mogę tu przyspieszyć? Dzień drugi nie mogę w ogóle, bo to jest demo. Czekajcie, dobra. To znaleźliśmy. Przyjdą zwierzaki. Pokażę wam zwierzaka i kończymy. Czemu jest noc? Jest 8. Zwierzaki, chodźcie do mnie. Ktoś idzie. Biorę telefon i tego kogoś. Jest, idzie, jest zwierzak, idzie zwierzak. Ma. No, weź kupię. Jak odrzuć? Nie odrzucaj, wiesz go. No, bierzemy. Zarejestruj zwierzaka. Kawkę. Jest. Nie wiem, co chcesz, masz wszystko. Pusz. Pojedynki, wybierz. To jak mam to sprawdzić? Kawkę je, no.
Mogę przesunąć to okno jak... To jest pies, mały pokój, to bez pazurów. Nie dostaniesz pazurów. No ja mam wiedzieć na ile dni. 2 dni. Stwórz. Linka, wybierz. Nie, nie przyjmę zwierzaka, słuchajcie. Nie jestem w stanie sprawdzić. Słuchajcie. To wszystko wiemy. Na ile on jest dni. Zwierzaki w hotelu. Żadne, bo nie mogę go przyjąć. Jak mam to zrobić? Powiedz mi, na ile jest ten twój zwierzak. Tu kliknąć nie mogę na to. Tamten koleś dostał padaki z tyłu. Mogę dwa psy, dobra. A, W, K, E, I, E. Nie wiem. Nie no. Skąd ja mam wiedzieć na ile? Dobra, niech będzie na jeden dzień. Mały pokój. Ale to już robiłem, nie? Już. Proszę. 2 dni. Stwórz. Dwójeczka. Wybierz. Stwórz. Jedyneczka. 3 dni. Stwórz. Jedyneczka. Wybierz. 4 dni. Stwórz. Nie jestem w stanie wam pokazać, choćbym bardzo chciał. Bo nie widzę jak i nie. Nie, tylko nie wiem na ile dni, nie wiem co mam tu wybrać. Czekajcie. Padaj stąd. No i jak mam to zrobić? Mogę już kliknąć. Zelda pies na jeden dzień. Push. Zelda, idź tu.
A przecież jest Zelda. To nie znaleziono zwierzę. Dobra, nie będę się męczył. Widzicie, jak to gra absolutnie nie dla mnie. Nie spodziewam się niczego po animacji tych zwierzaków. Tu wam pokażę. Nie jestem w stanie przyjąć nikogo do hotelu. Jest to beznadziejnie zrobione. Dramat. Dobra, widzicie, jak to wygląda. Dzięki wielkie za uwagę. Zapraszam do kolejnego demona. Nara.